La luna, make me an ocean, back forth just like my emotions. La luna, stay by my side. Don't leave me like the changing tide. I've been chasing beauty and painted gold, but I found the real me in clouds of smoke. And I had a revelation, I should really have more patience. But then I look at the time and I notice I'm behind.
Jak będzie? Zobaczymy, jak będzie. Mam nadzieję, że wyjdziemy, powalczymy. Wiadomo, że zespół bardzo silny. Natomiast no, wiadomo, widzewski charakter.
No jak walka Dawida z Goliatem, tylko niestety Goliatem będzie MUKS Poznań, no nie ma siły na to.
La luna, make me an ocean, back forth just like my emotions. La luna, stay by my side. Don't leave me like the changing tide. La luna, la luna, la luna, la luna, la luna, la luna. Middle of the desert, I've been searching for a treasure. Walking towards the sunset, I'm surprised I haven't made it yet. I'm like a ruby in the sky, diamond in your eye. Wrap me up in pearls and tell me I'm your girl. Ruby in the sky, diamond in your eye. Wrap me up in pearls and tell me I'm your girl.
Walczymy, podjęliśmy walkę i przez długi czas prowadziliśmy z Muksem Poznań, bo wiemy, jaki to jest silny przeciwnik i wiemy, jak zabójcze kontry potrafi tutaj wyprowadzać. No nie jesteśmy na razie w stanie zatrzymać Aleksandry Ziemborskiej, która rzeczywiście jak tur tutaj wchodzi pod kosz, rozpycha się bardzo mocno. Powiedzmy, że to jest MVP całej rundy zasadniczej, więc rzeczywiście nie byle jaki gracz.
Don't leave me like the changes.
Bardzo jestem dumna z mojego zespołu, z tego całego sezonu, który był tak naprawdę na wariackich papierach stworzony. Uważam, że i tak bardzo wysoko zaszłyśmy. Co pokaże przyszły sezon? Mam nadzieję, że będzie tylko lepiej. Wszystkim drużynom życzę powodzenia w dalszych playoffach i co mogę, niech wygra najlepszy.
No, sezon uważam za udany, biorąc pod uwagę problemy kadrowe. Dziewczyny zagrały, myślę, że dobre mecze, te, które wygrane. Przegrane też niektóre były dobre. Cieszy, myślę, że siódme miejsce mogło być wyżej, gdybyśmy tutaj mieli te centymetry pod koszem. Natomiast na pierwszy sezon i tak naprawdę gramy samymi wychowankami, uważam, że zrobiliśmy dobrą robotę.
To był pierwszy sezon nasz w pierwszej lidze od tak dawna, więc tak naprawdę zobaczyłyśmy też, jak to wygląda na tym poziomie. Widać jednak, że to nie jest aż tak niski poziom, jeżeli chodzi o poziom gry, więc uważam, że i tak bardzo ładnie nam w tym sezonie poszło, bo byłyśmy tak naprawdę nową drużyną w tym sezonie i play-offy były założeniem, udało się też w tą pierwszą fazę wejść. Mogło być lepiej, ale i tak jestem bardzo zadowolona.
Mamy to, co mamy, jest, że tak powiem, ciężko, bo jest pandemia i no niestety gramy bez publiczności. Pierwszy mecz pokazał, że z publicznością jest zdecydowanie przyjemniej i zdecydowanie fajniej. Robi się to właśnie też dla kibiców. Chcieliśmy bardzo podziękować kibicom, tym, którzy byli na pierwszym meczu z Lesznem i tym, którzy byli zawsze tutaj przed monitorami i kibicowali nam przez cały sezon.
Ten sezon był też dla mnie bardzo ważny, ponieważ chciałam się też trochę mentalnie odbudować, ponieważ no, poprzednie sezony troszeczkę różnie to bywało, więc też gdzieś tam chciałam w głębi duszy ja udowodnić nie tylko sobie, ale też niektórym osobom, że mimo wszystko no, można stawiać też na młodzież, że gdzieś tam te punkty, tą ogranie można zdobywać i no i taki był troszeczkę też mój cel, żeby pociągnąć trochę ten zespół, ale też żeby troszeczkę w głowie się odbudować po tych sezonach, tak trochę przesiedzonych na ławie, jak to się mówi, więc tak, uważam, że jakoś się to udało i przede wszystkim jestem bardzo zadowolona, dziękuję wszystkim, którzy mnie wspierali przez ten cały sezon od początku do końca i co, no zobaczymy co dalej, jak to się mówi. <laughs>
Tutaj może chciałem też podziękować całemu zespołowi za determinację, za walkę w każdym spotkaniu, no i za cały sezon. Także tutaj dziewczyny, ogromny szacunek dla Was. Jeszcze raz bardzo, bardzo Wam dziękuję za ten sezon. Był to sezon pierwszy dla mnie w pierwszej lidze, dla Was tak samo. Myślę, że taki sezon na przełamanie się, jeżeli chodzi o granie. Także dla wszystkich Was wielkie podziękowania. Trzymajcie się.